Dzień dobry. Dzisiaj ćwiczenia z obciążeniem, z taśmą mini band, a także z jakąś hantelką bądź butelką. Koncentrujemy się na partiach brzucha przede wszystkim. Pierwsze ćwiczenie w leżeniu. Pamiętaj, żeby zrobić sobie krótką rozgrzewkę, na przykład poranne bieganie czy, czy inne formy rozgrzewające całe ciało. Pierwsze ćwiczenie, rozciągamy taśmę. Z wydechem mocno rozciągnij. Tutaj możemy sobie bardziej na brzuchu się skoncentrować, odrywając górne partie oraz wykonać rozciąganie dalej od brzucha, czyli im niżej nogi, tym bardziej brzuchy się napinają. Jednak musisz pamiętać, żeby całe plecy dolne i środkowe leżały na macie. Wykonaj dziesięć powtórzeń w trzech seriach. Kolejne rozciągamy pionowo, dynamicznie, raz, z wydechem. Pracują brzuchy, uda. Kolejne ćwiczenie. Przenosimy taśmę na kolana. Ręce wzdłuż tułowia. Odrywamy pośladki wysoko. Taśma napięta. I jedną nogę górę, w górę będziemy unosić jak najwyżej. dziesięć powtórzeń w trzech seriach. Następnie zmiana nogi. Kolejne ćwiczenia na brzuchy. Przenosimy taśmę w połowie goleni. Bierzemy hantelkę i z nad głowy będziemy łączyć hantelkę poniżej taśmy. Z wydechem uginamy kolana, cofamy. Pamiętaj, w tym momencie im wyżej się napniesz, tym bardziej pracują brzuchy. dziesięć powtórzeń w trzech seriach. Ćwiczenie na boczne brzuszki. Układamy się na boku. Ciało nie jest w jednej linii, ale przenosimy delikatnie w bok.
Przechodzimy ciężar ciała na łokciu, drugą dłonią podtrzymujemy i będziemy unosić jak najwyżej proste nogi w górę. Pracują boczki brzucha, góra. dziesięć powtórzeń w trzech seriach. W tej pozycji popracujemy również nad wewnętrzną partią ud. Jedną nogę, lewą nogę na ziemię, na podłogę, na taśmę, na matę i będziemy unosić kończynę, która jest od spodu, góra w górę, naciągając taśmę. Pracują bardzo ładnie wewnętrzne partie ud, ale też brzuchy. Teraz te dwa ćwiczenia również wykonasz na drugą stronę. Pierwsze brzuszki boczne. Podpieramy się na przedramieniu. Ciało nie jest w jednej linii, tylko lekko nogi do przodu i będziemy w górę unosić. Jak najwyżej pracują brzuchy, wyprostowane nogi, dynamicznie z wydechem. Następnie noga, która jest na górze, opieramy ją o matę, a tą od dołu unosimy, napinając całe wewnętrzne partie ud w górę, z wydechem w górę. Na dzisiaj to już tyle. Pamiętaj, żeby się rozciągnąć i wtedy będziesz się na pewno świetnie czuć. Życzę wszystkim dobrego dnia.